Tak krótko, jakby pan podsumował obóz przygotowawczy w Rybniku.
Bardzo sympatycznie, bardzo fajnie, tym bardziej, że nie było żadnych, żadnych urazów. Wszyscy pracowali tak, jak żeśmy sobie założyli. Była to praca mieszana, musieliśmy większy akcent postawić nad wytrzymałością, szybkością, też nie do przesady, bo, bo nie ma tego, nie ma za dużo czasu i, i trzeba to zrobić rozsądnie i z głową.
Mhm, chłopaki wytrzymali to fizycznie?
No mówię, to jest na pewno inny charakter dla nich pracy. Badania, badania pokazały, że jeżeli chodzi o pojemność tlenową, już nie chciałbym wchodzić w aspekty techniczne, wygląda to nieźle, ale mówię, no musieliśmy trochę zmienić charakter, charakter pracy, żeby, żeby ten zespół może już nie od razu od początku, ale jak najszybciej jest to możliwe, był w stanie w krótkim odstępie czasu mm, powielać wysiłek.
Mhm, warunki na obozie mieliście chyba bardzo dobre.
Tak, to prawda. Mieliśmy bardzo dobre, dwa dobre boiska, blisko do boisk. Wszystko na miejscu, odnowa biologiczna, także warunki do dobrego treningu, do przygotowania w tym okresie były, były spełnione.
Mhm, sporo testowanych piłkarzy było, takich trzech yy, na obozie było na stałe. Yy, jak się panu podobali?
Są to zawodnicy, którzy dłużej zostali, bo, bo są to interesujący zawodnicy i myślę, że, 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 że oprócz bramkarzy, których żeśmy testowali, to ci zawodnicy yy, powinni zostać w klubie. No, no kwestia, kwestie techniczne, powiedziałbym, do dogadania.
Mhm, jutro kolejny sparing z Termalicą. Zagra pan na dwie dwa składy w jednej połowie.
Tak, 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 bo ja muszę, żeby być wiarygodny, żeby mieć pewien obraz yy, całego zespołu, jeszcze, jeszcze czas, żeby zagrać dwa razy czterdzieści pięć minut.